Także przeczytałem przed chwilą artykuł na temat problemów mieszkaniowych polskich studentów i pierwsza myśl, jaką chciałbym się z wami tutaj podzielić, to chyba jednak istnieje na tym świecie jakaś sprawiedliwość, bo to właśnie polscy studenci, czy też szeroko rozumiana polska młodzież jest tą grupą społeczną najbardziej podatną na propagandę korporacyjnych mediów, czy też propagandę social mediów należącą do amerykańskich imperialistów. I to właśnie polska młodzież w ostatnich miesiącach promowała agresywnie rusofobię, wyzywała wszystkich od agentów Kremla, ruskich onuc, kacapów i tak dalej. I to właśnie ta polska młodzież jest pierwszą ofiarą wojny na Ukrainie. No mamy tutaj problemy mieszkaniowe wynikające z faktu, że yy, na terytorium Polski pojawiło się kilka milionów obywateli Ukrainy i ponieważ Polska jest krajem kapitalistycznym, nieprzygotowanym do zapewnienia tutaj yy, szybkiego budownictwa mieszkaniowego dla przybyszy z zewnątrz, no to po prostu pojawienie się milionów, milionów obywateli z Ukrainy doprowadziło do wzrostu cen. Oczywiście tego wzrostu cen można byłoby uniknąć, gdyby na przykład polskie elity, ludzie pokroju Tomasza Lisa czy też Piotra Kraśki, którzy w swoich tutaj brukowcach głośno wzywali do solidarności z Ukrainą, dali dobry przykład i pokazali, że w swoich pałacach, na swoich wielkich posiadłościach wartych miliony złotych są w stanie tutaj przygarnąć miliony, tutaj dziesiątki, dziesiątki tutaj migrantów z Ukrainy, no ale ponieważ, ponieważ ta solidarność elit była tylko na pokaz, no to teraz mamy, mamy brutalną rzeczywistość rynkową, z której to zresztą brutalnej rzeczywistości rynkowej cieszą się tacy spekulanci i kamienicznicy, jak na przykład Kuba Midel, który dumny jest z faktu, że jego majątek teraz rośnie ze względu na fakt, że on jako właściciel mieszkań yy, nie musi nic robić. Z samego faktu, że na terytorium Polski pojawiło się kilka milionów ludzi, yy, którzy muszą gdzieś zamieszkać, to ceny mieszkań, zarówno jeśli chodzi o kupno, jak i wynajem, eksplodowały. Zwłaszcza eksplodowały w dużych miastach, w dużych miastach, gdzie mamy ośrodki uniwersyteckie, takie jak Warszawa, Kraków, Gdańsk czy Wrocław. No i w tym momencie studenci, którzy właśnie teraz szukają mieszkania na wynajem, żeby już wkrótce tutaj skupić się na studiach, no <laughs> mają po prostu problem, bo te ceny wynajmu są tak duże, że ich po prostu na to nie stać.
Więc, więc no coś za coś, no wy jako tutaj pierwsza siła oskarżaliście wszystkich innych o to, że jesteście właśnie agentami Kremla, ruskimi onucami i tacy właśnie, e, tacy właśnie nabuzowani rusofobią, myśleliście, że jesteście tacy super zajebiści, a teraz, a teraz będziecie spać pod mostem. Ale to nie są jedyne problemy polskich studentów. No inne problemy polskich studentów jest takie, że, że w momencie, kiedy tutaj polski rząd ogłosił właśnie tą solidarność w ramach tworzenia jakiejś Unii Polsko-Ukraińskiej, no to także w ramach tej solidarności e, tysiące studentów z Ukrainy e, ma zagwarantowane miejsce na polskich uczelniach, co tym samym ogranicza dostępność do polskich uczelni dla obywateli Polski, więc, więc wielu z was, którzy chcieliście studiować, waszym wielkim marzeniem było, było właśnie pójść na studia, zrobić dyplom. No ci mniej, mniej tutaj kumaci z was, no, którzy być może gdyby do tej wojny nie doszło, jakoś by się prześlizgnęli. Teraz dupa, teraz się nie prześlizgniecie, bo na wasze miejsce jest tysiące tutaj chętnych z Ukrainy. No i w końcu na koniec ci z was, którzy będą studiować, e, którzy e, będziecie studiować, właśnie uczestniczyć na przykład w wykładach historycznych, albo w wykładach politycznych, albo w wykładach językowych. I nie daj Boże na tych wykładach wyrazicie jakąś myśl, jakiś pogląd, który by tutaj obraził uczucia, uczucia e, jakiegoś stu, studenta z Ukrainy. Na przykład jeśli w ramach zajęć będziecie, odważycie się powiedzieć, że na przykład Stefan Bandera był zbrodniarzem, no to za ten fakt możecie być poddani właśnie cenzurze, czy też wykluczeniu z, tutaj z grona studiujących, no bo w końcu mówienie prawdy o tym, że Stefan Bandera był nazistowskim zbrodniarzem, to jest w końcu ruska propaganda, to jest propaganda Kremla, teraz należy o tym milczeć.